Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Szymon dziewięćdziesiąt dziewięć, a to jest meczyk pomiędzy Chile a Hiszpanią. Ja, jak widzicie, mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć saszetek, ale chcę sobie to zostawić na więcej meczy, więc meczyki będą dwusaszetkowe. Więc co, jedziemy dzisiaj, albo nie, weźmy tą i weźmy tą saszetkę, dobra. Więc co, jedziemy z pierwszą, zobaczymy, czy padną jakieś gole. Więc tak. I mamy Anglię, Chamberlaina, Shinjiego Kagawę, Arjena Robbena, piłkarza z Iranu i mamy naklejkę numer czternaście. Jest to Arena da Baixada, czyli bez bramek, a tej areny chyba nawet nie mam. I druga saszetka, szansa na to, żeby któraś z reprezentacji strzeliła bramkę. Zobaczymy. Zusi, kolejny Japończyk, Dirt Kaut i mamy herb Kostaryki oraz Juana Guardado. A więc, no, nie najgorszą naklejkę, powiem wam, Kostarykę. Jeszcze szybko sprawdzę, czy było się bez goli. Teraz właśnie miałem nagrywać Holandię z Australią, więc Holandia strzeliłaby aż dwa gole. No ale nagrałem Hiszpanię z Chile bezbramkowy remis, więc co, ja się z wami żegnam, dzięki za oglądnięcie, no i do kolejnych meczyków. To się pojawi dzisiaj na kanale, jak jest mecz, i może dzisiaj na kanale się też pojawi mecz Holandii z Australią, choć nie obiecuję, nie wiem, czy będę takie mecze nagrywał, może takie lepsze, a ten meczyk jest na pewno lepszy, więc co, ja się z wami żegnam, no i cześć.